CDC nie może mieć alfy 420. Ta konstrukcja nie byłaby w stanie udźwignąć takiej lufy. Mógłby mieć alfę 280. Wargaming zrobił WOTA w przyszłości, ale go nie wypuścili, ponieważ pewnie był zbyt słaby. I wiedzieli o tym, że nie ma to sensu. Ale zrobili taką grę, gdzie były helikoptery, gdzie były czołgi nowoczesne. Nie pamiętam, jak się to nazywało, ale wypuścili kiedyś trailer. I ta gra nie wyszła oficjalnie. Na fazie alfa zakończono ją, ponieważ uznano, że to nie ma sensu. No, ogólnie nie wiem, czy tak sobie zdajecie sprawę, ale bardzo dużo projektów Wargaming zrobił, które nie wyszły. W sensie, które wstrzymano których rozwój wstrzymano. Takim największym przykładem to chyba World of Warplanes, to jest taka gra, która tak naprawdę bardzo szybko upadła, bardzo szybko. No bo to, co tam się działo potem, nie wiem, czy nawet teraz się dzieje, ale to no nijak ma się do War Thundera. No, War Thunder niestety tutaj <laughs> albo stety, czy ja wiem, czy to tak źle. Szybciutko World of Warplanes wykończył. Bardzo szybko. Ale War Thunder to zupełnie inna gra jest dla mnie niż World of Warplanes. 1000 razy lepsza. Tysiąc razy lepsza. Jeżeli chodzi o samolot.
Igusp20@gmail.com Multi kiedy ZU 130 PM w sklepie? 5 złotych.
Dla mnie World of Warplanes nie było spoko. Ja miałem doświadczenie w War Thunderze. Jak ja grałem w World of Warplanes, to ja włączyłem, pierwsza bitwa, mówię, co to za gówno? Samo uczucie latania było zupełnie inne. W War Thunderze ja się czułem, jakbym naprawdę tym myśliwcem leciał. Czułem się, jak leciałem bombowcem. W World of Warplanes, Wargamingu, w ogóle nie było tego uczucia. W ogóle nie było uczucia fajnego latania. Czułeś się, jakbyś leciał nie samolotem ważącym ileś tam ton, tylko czułeś się jakąś popierdółką. Takie mułowate, naprawdę, nie, tragedia. Jeżeli chodzi o samoloty, to wargamingowe, to katastrofa było. Ludzie w to grali tylko po to, żeby zdobywać konto premium <laughs> za darmo, bo tam bardzo często konto premium było rozdawane. Czy grałem w Waffentragerem S100 na PS4? Nie grałem. Nie gram w inne gry niż World of Tanks obecnie.
World of Warships nie jest słabe, tylko jest, no, specyficzne, jest wolne, tak? Dla nas graczy WOTA dzisiejszych jest to... Tam się nic nie dzieje tak naprawdę, co nie? <laughs> Przez większość czasu, przez większość czasu. Dla nas graczy WOTA to się nie dzieje. A i w ogóle nie powiedziałem nic o tym, ale oglądamy bitwę. Oglądamy bitwę pana MS Fangs z klanu WR. To jest dobry klan i to jest dobry czołg oczywiście, czyli AMBT. Mapa Overlord. Ale powiem wam wprost, na razie się w tej bitwie nic nie działo specjalnego, więc nie komentowałem, no bo nie miało czego się tutaj... Nie miałem czego komentować, dopiero się rozkręca akcja. Teraz zaczyna się dopiero taki chyba ciekawszy moment. Tą bitwę można było oglądać od 10 minuty. Teraz rywale już zdominowali plażę, ty masz piękną pozycję, aby ich ostrzelać. Jednocześnie, co jest bardzo istotne, rywale nie mają za bardzo środka, więc nic ci nie grozi. Masz świetną pozycję, aby zrobić dużo uszkodzeń na tych czołgach. Teraz zastanawiam się, czy ty będziesz się skupiał na czołgach na plaży, czy pojedziesz po Skodę T56, która walczy ze Skorpionem. Chyba wybierzesz T32, które no nie widzi ciebie. Możesz go ładnie zaskoczyć, tylko czy poczekasz na trzeci pocisk, czy wyjedziesz z dwoma? Czekasz na trzy. Nie wiem, czy nie przyjedziesz do niego za późno. Chyba za późno wyjechałeś do niego. Bo Bizon tego sfarmił. No. Czy podjąłeś dobrą decyzję, jadąc po T32 zamiast plaży? O, wydaje mi się, że chyba tak. Fajnie Skorpiona zdjąłeś na pewno. To chyba git. I teraz możesz się skupić na plaży albo Skodzie. No wydaje mi się, że zdjęcie Skody, która ma ile życia? A, nie mogę sprawdzić. Aha, spoko. Czemu? Mało chyba jest na dwa strzały. Skoda jest ważniejsza, wydaje mi się, niż te czołgi na plaży. Jakbyś zdjął Skodę, byłoby super. To byś miał pewność, że czyste masz plecy. Jeszcze arty by się przydało zdjąć. O, ten Udes tutaj. Ja bym chyba strzelał w niego. Tymi dwoma. Bałbym się, że ktoś go inny trafi. <laughs> Ale widzę, że byłeś mądrzejszy, bo nikt w niego nie strzelił, a myślałem, że Skorpion go zdejmie. Ja to widzę Multiego na lotniskowcu. Spadowa, wiem, że tam lotniskowce to jest taki trochę jak artyleria. Ty to jesteś. Niemiły. Niemiły człowiek. Niemiły jesteś. Jesteś niemiły, no. Panie Kupson, klan Czasy jest naszym klanem i Odpaść to jest klan jakiegoś oszusta. Także nie dołączaj do jego klanu. Czy nagram odcinek z najlepszymi czołgami do robienia kampanii? Masz na myśli misji? Tak, planuję nagrać taki poradnik do misji. Ale na razie nie, ponieważ... No po prostu na razie nie mam czasu. A jest to bardzo, bardzo, bardzo skomplikowane. Na VZ brać turbo? Oj, tak, ale do drugiego zestawu. Jesteś sam na czterech. No Skoda jest najgroźniejsza z tych wszystkich czołgów. Chyba najmniej groźna jest KW4. I strzyma dużo życia. Skoda no magazynek. TS5 to też potrafi odbić. No musi zdjąć Skodę na pewno. Rywale dobrze robią, bo kapują bazy. Jestem ciekawy, jak to rozegrasz. Ja bym raczej od środka atakował, co nie? Czyli bardziej chyba stąd, z E6. Tutaj nie wiem, czy cię nie wykryje ta Skoda. Nie ma Leni różnic. Czy to Skoda cię nie trafi? O, o. O, o, niebezpiecznie. Jak ona ciebie nie zobaczyła? To był strzał na wagę złota. To był trudny strzał. Trudna sytuacja. Zdziwiony jestem, że cię nie zobaczył, ale super. Dla ciebie wszystko tu super. Jeden czołg przyjmuje bazę. Dziwne, że nie w dwójkę. Jakby kapowali w dwójkę, byłoby GG. Cześć gitar. Wydaje mi się, że kapuje bazę TS5. To nie TS5, to KW4. No to jest najmniej ważny czołg ze wszystkich. O, RNG. Nice. I teraz uciekałbym stąd. Uciekałbym, spierniczał, gdzie pieprz rośnie.
Przegrupować się i bardziej od środka, moim zdaniem. TS5 musisz jakoś starać się najlepiej objechać. Ciekawe, czy oni są obok siebie, bo grali dotychczas bardzo zespołowo. Ale fartowny strzał! To był mega fartowny strzał w ruchu. O. To był ważny strzał, ale szczęśliwy. Nie możesz na niego wyjechać, bo nie wiesz, gdzie jest TS5. Musisz go porobić na wieży. Świetny ruch. Świetny ruch. Super, tutaj mega ci gratuluję, że pomyślałeś o tym, żeby nie zjechać na niego, tylko żeby zobaczyć, gdzie jest TS5. Ustawiłeś się za skałą, TS5 nie mogło wesprzeć swojego sojusznika i teraz możesz spokojnie poczekać na pociski i z pociskami wyjechać na TS5. Genialne zagranie. Brawo. Brawo, brawo, brawo. Super to zrobiłeś. Bo niektórzy gracze by się podjarali i wyjechali na ISA, a trzeba było wiedzieć, że TS5 może go osłaniać. I tutaj zagrałeś najlepszą rzecz ze wszystkich możliwych. Mega. Teraz to już jest łatwo. Poczekać na trzy pociski, wyjechać. O, udało ci się umknąć mu. A tutaj akurat to było fartowne, powinien był ci trafić. Co to za czołg? To jest teoretycznie najlepszy czołg średni w World of Tanks. Na ósmym tierze. AMBT. Teoretycznie najlepszy, bo nie każdy te słowa potwierdzi, ale statystyki mówiły ostatnio, że najlepszy. Nie wiem dzisiaj, czy jest najlepszy, ale ostatnio jak patrzyłem, był najlepszym czołgiem średnim w World of Tanks. To była druga najlepsza premka w całej grze. Dobrze było, że nie poczekałeś na jeden pocisk i wyjechałeś, tylko poczekałeś na trzy. W takich sytuacjach zawsze lepiej jest poczekać sobie. 7200, 9 fragów. No, fajnie, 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 fajnie. Bardzo ładna bitwa. AMBT, nie wiem, czy jest najlepszym czołgiem. Zobaczmy, czy AMBT jest najlepszym czołgiem na ósmym tierze po Skodzie? Premium. Uwaga. DPG. Premium. 8. Ok. Charlemagne nie liczymy, no bo to jest czołg, który jest tylko dla najlepszych za rankingówki, ma go mało kto. ISU nie liczymy, bo go nie ma. Chimera nie zarabia, to nawet nie jest czołg premium. Pierwsze miejsce ma Skoda, potem AMBT, potem Renegat. Czyli faktycznie, czyli jeżeli chodzi o zarobki, damage na bitwę, AMBT jest drugą najlepszą premką.
Niby najlepszy, a wszyscy go ocenili na 6 na 7, 6 na 10 chyba. Tak. Znaczy, no, ja go nie oceniłem 6 na 10, ja go oceniłem na 8 na 10. Uważam, że jest on bardzo niedoceniany. Uważam, że wielu twórców ma totalnie złe o nim zdanie. Mimo że dobrze im szło, to i tak go źle oceniali, co było mega niesprawiedliwe. Ja wiem, że dużo twórców go oceniło nisko, ale tu się nie zgadzam. Ja uważam, że ja miałem nim super bitwy. Super bitwy na odcinku, super bitwy wszędzie. Dla mnie to jest czołguś bardzo mocny. I bardzo łatwo jest sprawdzić to, że ludzie robią nim super wyniki po powtórkach.